Cześć, witajcie na kanale Koła Naukowego Logistyka z Politechniki Poznańskiej, miejscu, gdzie logistyka staje się prosta. Jestem Zuza i specjalizuję się w magazynowaniu.
A ja jestem Milena i zajmuję się spedycją. Razem przeprowadzimy Was przez różne logistyczne wyzwania krok po kroku. Nie zapomnijcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Hejka, witam Was na kanale KNLTube i dzisiaj rozwiążemy sobie typowe zadanie na formowanie pejotełki. Mamy zadanie, gdzie przedsiębiorstwo produkuje dżem pakowany w szklane słoiki i informacja, że odbiorca zamówił sobie 2160 zgrzewek z dżemem. Musimy sformować jednolite paletowe jednostki ładunkowe na palecie euro i zawierające opakowanie właśnie te zbiorcze. Ładunek nie może nam wystawać poza obrys tej palety. Tutaj też u dołu mamy specyfikacje dotyczące produktu i jego opakowania, to nam się przyda właśnie w późniejszym etapie. Ale zaczynamy tak samo jak zazwyczaj przy jakimkolwiek formowaniu pejotełek, czyli od policzenia, ile możemy sobie zmieścić na jednej warstwie i jak to robimy. Musimy sobie, tak jak zawsze, mamy robić dwa warianty. Dlaczego robimy dwa warianty? Dlatego, że nasze zgrzewki, wymiary naszej zgrzewki, długość i szerokość są różne. Jeżeli mielibyśmy taką samą długość i szerokość, robimy wtedy jeden wariant, bo to jakby nam nic nie zmieni. No więc zacznijmy sobie. Musimy sobie wymiary naszej palety, czyli 1200 na długości i tak samo w drugim wariancie tutaj to się nie zmieni, i 800 na szerokości podzielić na wymiary naszej zgrzewki. I w pierwszym wariancie 1200, czyli długość naszej palety, dzielę sobie na długość naszej zgrzewki, czyli 250, a wymiary szerokość dzielę sobie też na szerokość, czyli 800 na 300. I co zmieniam w drugim wariancie? Gdzie w pierwszym wariancie dzieliłam sobie długość palety przez długość zgrzewki, teraz długość palety będę sobie dzielić przez szerokość zgrzewki, czyli 1200 na 300, a szerokość palety podzielę sobie na długość zgrzewki, czyli 250. No i nie pozostaje mi nic innego, jak sobie to po prostu podzielić. 1200 na 250 wychodzi mi 4. Tutaj pamiętamy, że nigdy nie zaokrąglamy do góry. Jeżeli wyjdzie nam cokolwiek po przecinku, zawsze jest to na dół, no bo nie przytniemy sobie zgrzewki czy tam jakiegokolwiek kartonu w połowie, żeby go po prostu położyć na palecie. Tutaj mamy 4 i 800 na 300 mamy 2. Czyli mamy 4 kartony na długości i 2 na szerokości, czyli będziemy mieli 4 razy 2. W jednej warstwie jesteśmy w stanie według pierwszego wariantu zmieścić 8 zgrzewek. No i teraz to samo robimy sobie z drugim wariantem. 1200 na 300 to jest 4 i 800 na 250 to jest 3. I podobnie jak w pierwszym, mnożymy sobie to, czyli 4 razy 3, mamy 12. No i teraz, który wariant wybieramy? Wybieramy ten, który jest dla nas bardziej korzystny, czyli ten, gdzie zmieścimy sobie 12, czyli dwójka.
Dobrze, wiemy, ile mamy już na jednej warstwie, więc przechodzimy sobie dalej. I tutaj zauważcie, że mamy w specyfikacji masę netto opakowania jednostkowego oraz tarę opakowania jednostkowego. Masa netto, czyli to, co jest w środku, a tara to sama w sobie jakby waga pustego słoika. Czyli żeby mieć masę brutto jednego słoika, musimy sobie to po prostu dodać. Zrobimy sobie, że 400 gramów plus te nasze 150. Mamy 550 gramów i to jest już jakby waga brutto całego właśnie słoika z dżemem w środku. Zamieńmy sobie to od razu na kilogramy, będzie nam po prostu łatwiej w późniejszym etapie. Czyli mamy 0,55 kg. To jest waga brutto jednego słoika. Przechodzimy sobie teraz dalej. My na naszej palecie tak naprawdę nie układamy słoików luźno, tylko mamy je w zgrzewkach, więc dobrze byłoby się dowiedzieć, ile taka jedna zgrzewka waży. A jak to zrobić? No, widzicie, w specyfikacji mamy liczbę słoików w zgrzewce. Mamy ich 6 w jednej zgrzewce, czyli te 6 muszę sobie pomnożyć przez masę brutto jednego słoika, czyli 0,55 kg. I to wyjdzie, że to wychodzi nam 3,3 kg. Tyle waży jedna zgrzewka, która składa się z tych 6 słoików. Przechodzimy dalej. Mamy już ilość tych słoików w jednej warstwie, wiemy, ile waży jedna zgrzewka. Obliczmy sobie może teraz masę jednej warstwy, czyli jedna zgrzewka waży 3,3 kg. A my w tych zgrzewek w jednej warstwie mamy 12, czyli 3,3 razy 12 i to będzie 39,6 kg. I to jest masa jednej warstwy. Skoro mamy masę jednej warstwy, przejdźmy sobie do obliczenia liczby warstw. I jak to teraz zrobimy? Zobaczcie sobie, że mamy coś takiego jak maksymalna waga PJŁ w kilogramach. Może wynosić 450 kg. Ale zawsze musicie zwracać uwagę, że możemy mieć w zadaniu albo maksymalną wagę PJŁ, albo maksymalną wagę ładunku. To są dwie różne rzeczy i liczymy je bardzo podobnie, ale jest jedna różnica. Mamy tutaj wagę PJŁ, czyli paletowej jednostki ładunkowej, czyli paleta z ładunkiem na niej. Czyli żeby przejść sobie do przeliczenia ilości warstw, musimy sobie na początku dowiedzieć się, ile tak naprawdę sam w sobie ładunek może ważyć. Zrobimy to w ten sposób, czyli 450 kg, czyli ta maksymalna nasza waga, musimy od niej odjąć, ile waży pusta paleta, czyli u nas 25 kg.
450 minus 25 to 425 kg. I to jest dopiero waga, jaką maksymalnie może osiągnąć nasz ładunek na palecie. No dobrze, czyli te 425, tyle maksymalnie mogą ważyć wszystkie zgrzewki, jakie możemy sobie ułożyć. Wiemy tutaj, obliczyliśmy sobie przed chwilą, ile waży jedna warstwa takich zgrzewek. Więc żeby policzyć, ile tych warstw możemy sobie ułożyć, no to nic innego jak te 425 podzielę sobie na 39,6. No i tutaj jest taka sama sytuacja jak przy liczeniu ilości tych zgrzewek, czy tam kartonów, cokolwiek będziecie mieli, na warstwie. Też zaokrąglamy do dołu. 425 podzielić na 39,6 wychodzi nam, że możemy mieć 10 warstw. No dobra, mamy już warstwy, czyli przechodzimy sobie do przeliczenia, ile tak naprawdę możemy mieć tych wszystkich zgrzewek na palecie. No dobra, jak to zrobimy? Wiemy, ile mamy warstw i wiemy, ile mamy w jednej warstwie, więc nic innego nam nie pozostanie, jak przemnożyć te dwie wartości. Czyli 10 razy 12. To będzie 120 i tyle zgrzewek jesteśmy w stanie zmieścić na jednej palecie. Tutaj akurat nam się to nie przyda w tym zadaniu, ale możemy sobie też przeliczyć, ile w takim razie samych w sobie słoików będziemy mieli na tej palecie, bo to może się nam przydać. Akurat tutaj nam się nie przyda, bo odbiorca zamówił same w sobie zgrzewki, a nie słoiki, ale obliczmy sobie to. Jak obliczyć, ile takich właśnie samych w sobie słoików z dżemem mamy? No po prostu, skoro mamy 120 zgrzewek na całej palecie, a wiemy, że w jednej zgrzewce mamy 6 słoików, no to te 120 razy 6. I to będzie 720 i to są wszystkie słoiki, jakie zmieścimy na naszej palecie. Przechodzimy sobie dalej. Obliczmy sobie teraz masę ładunku. Wiemy, że jedna warstwa waży 39,6 kg, a tych warstw mamy 10, więc sobie przemnożymy i mamy, że nasz ładunek waży 396 kg. I to jest sam w sobie ładunek, czyli wszystkie 10 warstw zgrzewek. Ale potrzebujemy znać masę całej sformowanej paletowej jednostki ładunkowej. Czyli do tych 396 kg dodam sobie teraz masę naszego nośnika, czyli palety samej w sobie. Ona waży 25 kg. 396 plus 25 to 421 kg. I tak asekuracyjnie sprawdźmy sobie, czy zmieściliśmy się w naszym ograniczeniu. Maksymalna waga PJŁ może wynosić 450 kg, nasza wynosi 421, więc jesteśmy. Mamy to, zrobiliśmy, zmieściliśmy się w naszym ograniczeniu. Ok, ale my musimy sobie obliczyć, ile tych PJŁ nasze przedsiębiorstwo musi sobie przygotować. I jak to zrobimy?
Jeżeli on zamówił 2160 zgrzewek z dżemem, a u nas na jednej palecie zmieścimy, już sobie to zapiszę, 2160 zgrzewek, a na jednej palecie mieścimy 120 zgrzewek, no to jak sobie te 2166 160 podzielę na 120, to wyjdzie mi, ile tych paletowych jednostek ładunkowych muszę sobie przygotować. To będzie 18 pejotełek. No dobrze, czy to wszystko? Tak, to będzie wszystko. Więc dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na nasze sociale, czyli Instagram, TikTok, Facebook <laughs> i też zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków i też czekajcie na następne.